Witajcie w kolejnym podcaście Pharmacy Language. Przed nami okrągłe 20. spotkanie, podczas którego przekażę Wam nową dawkę wiedzy z farmaceutycznego języka angielskiego. Jeśli macie propozycje na nowe tematy, piszcie na adres pharmacycollege@pgf.com.pl lub zostawcie komentarz pod podcastem na YouTubie lub Facebooku. No dobrze, pora rozpocząć dzisiejszą lekcję. W poprzednim podcaście zostały omówione tematy astmy oraz alergii. Dzisiaj dla odmiany chciałabym poruszyć z Wami temat chorób układu krążenia. Wiążą się one z chorobami serca i naczyń krwionośnych oraz występują bardzo często wśród pacjentów. No to zaczynamy! Let's go! Na początek opowiem Wam może o chorobie sercowo-naczyniowej, czyli Cardiovascular disease. Jest to ogólny termin określający schorzenia serca lub naczyń krwionośnych. Istnieje wiele różnych typów chorób sercowo-naczyniowych. Ja przedstawię Wam jednak cztery główne typy. Coronary heart disease, czyli choroba niedokrwienna serca. Powoduje zwiększone obciążenie serca i może prowadzić do angina, chest pain caused by restricted blood flow to the heart muscle. Dławica piersiowa, ból w klatce piersiowej spowodowany ograniczonym dopływem krwi do mięśnia sercowego. Heart attacks, where the blood flow to the heart muscle is suddenly blocked. Zawały serca, gdzie przepływ krwi do mięśnia sercowego zostaje nagle zablokowany. Heart failure, where the heart is unable to pump blood around the body properly. Niewydolność serca, gdy serce nie jest w stanie prawidłowo pompować krwi w organizmie. Typ drugi. Strokes, udary. A stroke is where the blood supply to the part of the brain is cut off, which can cause brain damage and possibly death. Udar polega na odcięciu dopływu krwi do części mózgu, co może spowodować uszkodzenie mózgu, a nawet śmierć. Główne objawy udaru u pacjentów po angielsku można zapamiętać przy użyciu słowa FAST, ponieważ są to face, the face may have dropped on one side, the person may be unable to smile, or the mouth or eye may have dropped. Twarz. Twarz mogła opaść z jednej strony, osoba może nie być w stanie się uśmiechać lub jej usta lub oczy mogły opaść.
Arms. The person may not be able to lift both arms and keep them there because of arm weakness or numbness in one arm. Ramiona. Osoba może nie być w stanie unieść obu rąk i utrzymać ich tam z powodu osłabienia lub drętwienia jednej ręki. Speech. Their speech may be slurred or garbled, or they may not be able to talk at all. Mowa. Ich mowa może być niewyraźna lub zniekształcona, lub mogą w ogóle nie być w stanie mówić. Time. It's time to call for an ambulance immediately if you see any of these signs or symptoms. Czas. Czas natychmiast wezwać karetkę, jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów. Typ trzeci. Peripheral arterial disease. Choroba tętnic obwodowych. Występuje, gdy dochodzi do zablokowania tętnic kończyn, zwykle nóg. Może to z kolei spowodować dull or cramping leg pain, which is worse when walking and gets better with rest. Tępy lub skurczowy ból nóg, który nasila się podczas chodzenia i ustępuje podczas odpoczynku. Hair loss on the legs. Wypadanie włosów na nogach. Numbness or weakness in the legs. Drętwienie lub osłabienie nóg. Persistent ulcers, open sores on the feet and legs. Uporczywe wrzody, otwarte rany na stopach i nogach. Typ czwarty. Aortic diseases. Choroby aorty. Jest to grupa schorzeń wpływających na aortę. One of most common aortic diseases is an aortic aneurysm, where the aorta becomes weakened and bulges outwards. Jedną z najczęstszych chorób aorty jest tętniak aorty, w którym aorta ulega osłabieniu i wybrzuszeniu na zewnątrz. This doesn't usually have any symptoms, but there's a chance it could burst and cause life-threatening bleeding. Zwykle nie ma to żadnych objawów, ale istnieje prawdopodobieństwo, że pęknie i spowoduje krwawienie zagrażające życiu. Dodatkowo przedstawię Wam jeszcze przyczyny choroby sercowo-naczyniowej. Dokładne przyczyny nie są jasne, ale istnieje wiele rzeczy, które mogą zwiększać ryzyko zachorowania. Są one nazywane czynnikami ryzyka. High blood pressure, wysokie ciśnienie krwi. Smoking, palenie papierosów. High cholesterol, wysoki cholesterol.
Diabetes, cukrzyca. Being overweight or obese, nadwaga lub otyłość. Family history of cardiovascular disease, historia rodzinna dotycząca zachorowań na chorobę sercowo-naczyniową. Ethnic background, pochodzenie etniczne. Diet, dieta. Alcohol, alkohol. Palenie papierosów. High cholesterol, wysoki cholesterol. Diabetes, cukrzyca. Being overweight or obese, nadwaga lub otyłość. Family history of cardiovascular disease, historia rodzinna dotycząca zachorowań na chorobę sercowo-naczyniową. Ethnic background, pochodzenie etniczne. Diet, dieta. Alcohol, alkohol. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia już za tydzień w kolejnej audycji. A tymczasem do podcastu zostanie opublikowane ćwiczenie oraz słowniczek. Pamiętajcie także, że możecie nas słuchać w serwisie YouTube i na Facebooku oraz bezpośrednio na portalu pharmacycollege.pl, a także na serwisach Spotify i SoundCloud. Zachęcam także do udostępnienia naszego podcastu oraz pozostawienia kciuka w górę. Pa!